Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest niedziela, 22 września 2019 roku. Ja jestem Kocur, a to jest sklep z Fortnite. Na dzień dobry konkurs. Gratuluję Ketchupowi, którego komentarz dzisiaj najbardziej mnie zainteresował. Proszę, wysłałem Ci opis, wyślij do mnie maila, dodam Ci do listy kwalifikacyjnej i oczywiście wyślę Ci grę. A dzisiejsze pytanie konkursowe związane jest z eventem Batmanowym. To znaczy może nie tyle co z samym Batmanem, ale z uniwersum DC, czyli uniwersum, z którego Batman pochodzi, jak również inne postacie, które uważacie postacie, że z postaci z uniwersum DC mogły znaleźć by się w Fortnite i jakie skórki mogłyby być nam udostępnione do zakupu. Jakie chcielibyście kupić. Z DC oczywiście, nie z Marvela. Także zobaczymy, poznamy waszą znajomość i tego całkowicie innego uniwersum. Także to jest pytanie na dzisiaj, a my lecimy ze sklepem. Mamy kilka fajnych rzeczy. Mamy oczywiście strój kobiety kota z komiksu. Ona jest przepiękna. Czarna skóra, kocica, bardzo seksowna skórka. Bardzo fajnie zrobiona. Fajna, odwróć się, mała. No dobra, tak cię odwrócimy. Na plecach perfekcyjny łup. Kryształowy kot, który prawdopodobnie został skradziony skądś przez naszą znaną, sławną złodziejkę. Dwa style, jeden z goglami nasuniętymi na twarz, jeden z goglami na czole. Tak czy tak, rewelacyjna skórka. Do tego w tym zestawie mamy kocie pazury, czyli takie zbieraki dla niej. Pokaż swoje kocie ruchy. Mrał. I mamy smagnięcie pejczykiem. Oh yeah. Cały zestaw jest rewelacyjny. Bardzo mi się podobają te skórki. <coughs> I cała ta współpraca z DC. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, to jest w ogóle nowa grupa skórek, które się nazywają DC. Lotnia Batmana. Niektórzy tutaj narzekają, że jest troszkę za duża. Mnie się ona bardzo podoba. Prosta, prosta i kojarząca się jak najbardziej z filmem. Więc jak najbardziej podoba mi się ta rzecz. Co mamy jeszcze? Bat sygnał, żeby pozostać w tym samym klimacie.
I muzykę z DC, z Batmana, którą słyszycie w tle, moi drodzy. Do sklepu trafił też Zorgoton z takim śmiesznym zbierakiem haratacz, latający haratacz. Zorgoton to taki kosmita, nie? Z jednym much. Nie wiem, czy to nie jest powiązane z tym rajdem na Area 51 <laughs> właśnie. Tutaj mamy znaczek na jego piersi 51, który miał się chyba na dniach się teraz ma odbyć. Duże wydarzenie takie internetowe. <coughs> To taka ciekawostka. Ciekawostka. Otóż w internecie ludzie zwołali się, żeby po prostu wpaść do Area 51 i sprawdzić, co tam jest. Prawie 3 miliony ludzi się zapisało na to wydarzenie. Okazuje się, że tam wcale tyle ludzi nie pojechało. Także to się pewnie nie uda. Zresztą Area 51 jest bardzo ściśle strzeżona przez amerykańską armię i oni ich tam nie wpuszczą za bardzo. No ale idea była taka, że jeżeli zbierze się wystarczająco dużo ludzi, to nie będą do zatrzymania. No cóż, nie do końca to wyszło z tego, co wiem. Mamy komandosi. Komandosi, niepospolity strój komandosa. Nie wiem, czy to są komandosi w liczbie mnogiej, czy ona się nazywa komandosi. Tak trochę chyba nieudana jest ta nazwa. Czasami te tłumaczenia są takie nie do końca trafne. Mamy nowość, pełne wychylenie. No właśnie, i to jest emotka zrobiona bardzo szybko to jest bieg Naruto, ale to ewidentnie nawiązuje do mema, który trafił właśnie parę dni temu do internetu, gdzie podczas rejestrowania materiału przez jednego z dziennikarzy właśnie z obszaru 21 z tyłu za plecami biegał mu człowiek w takiej pozycji. No i stał się ten mem bardzo, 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 bardzo ikoniczny i ważny. I tu widzę nawet do tego stopnia, że jest on w Fortnite. Mamy kosmitek dopasowanego tak naprawdę do klimatu, tego takiego kosmiczno-ufolutkowego klimatu sklepu dzisiejszego. I mamy drużynę kosmosu, następną nowość. Właśnie, i to też ludzkość miała swoją szansę, część zestawu UFO. I to też jest ewidentnie związane z tym wydarzeniem, które miało wydarzyć się w Ameryce. No cóż.
I to by było chyba wszystko na dzisiaj. Ja zapraszam ponownie na 14 na mecze customowe z kwalifikacjami, przepraszam, zamyśliłem się. Na mecze customowe z kwalifikacjami i z nagrodami oczywiście, także gramy od 14 do 18, a wieczorem gramy z drugim youtuberem, z Mario82, gramy Borderlands, także też zapraszam. Jeden i drugi live jest na YouTubie, zapraszam bardzo serdecznie. Także to był sklep, moi drodzy, na 22 września 2019 roku, na niedzielę. Ja życzę Wam wspaniałego dnia i zapraszam na 14 na live'a. Widzimy się troszeczkę później, za parę godzin. Trzymajcie się. Hej, hej, miłej nocy. Znaczy miłego dnia.